Zbyszek chce sprzedać młodemu koguta.
No zobacz. Zaraz ci pokażę tutaj. Zobacz. Tylko uważaj, żeby on nie uciekł. Uważaj, uważaj na razie, uważaj.
Ojej.
Ojej.
Chyba lis weszedł do obory, do kurnika.
Uważaj, uważaj, bo szczupkę łapią. To jest o!
A, łapki.
Zobacz, jaki śliczny. Nawet ma papcie. I niebieskie uszy ma, widzisz?
Biała.
Widziałeś, jak się denerwuje? No. Dobra. To ile za niego dajesz?
Pięć dyszek.
Nie, no musisz dołożyć, no władzę trochę. No za pięćdziesiąt złotych to ja bym go nie sprzedał, chłopie, no zobacz. Zobacz, jakie on ma ładne dzieci, widzisz?
No widzę, widzę.
No, musisz dołożyć, dobra. Trzymaj.
Trzymaj, no.
Trzymaj w ręce twoje. Ładny?
O!
Trudno.
Dobra, bierę go.
No, dobra, to idziemy.
Dobra.
Co tam?
O, co tam?
O, co tam?
Ci dam zaraz co tam. Powierzyłem ci dzisiaj kierowanie nimi, co zrobiłeś?
Kierownik do sprawy nas chłopaczyna prosił, o jedną rzecz mnie prosił, no kurczę i zaraz.
Ale co cię prosił? O co cię prosił?
No mów teraz, to ty musisz wytłumaczyć.
No bo wiesz, mi ten lis wpadł do kurnika, koguta mi z- ut- utłukł.
Jakiego koguta? Na złomie widziałeś koguta? Tutaj był w silniku kogut?
No nie no.
Weź, weź powiedz, bo ja nie wiem.
Kier kierownik, no, no taka gardłowa sprawa była, no. Lis mu złapał koguta, rozumiesz, no i nie chce mu kury jajek, nie chce, nie, nie chce mu nieść, no.
O to, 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 to.
Co?
To ja miałem koguta na zbyciu i mnie poprosił do mój, żeby tak raz, dwa.
A co mnie jego jajka obchodzą, jak ja mam tu jajka miedziane?
Kierowniku, miedziane cewki to zobacz, ja obiecałem ci, że przez dzisiaj będą zrobione silniki, tak? Kierownik, będą rozebrane na, na, na sto procent, no nie denerwuj się, no. Bądź człowiekiem dla nas, zobacz, pyk.
Patrz, Zbyszek, nie mam fotela.
No, bierzcie.
Nie mam fotela, ale wiesz co?
Dawaj, dawaj. No.
Jednak moje obowiązki w biurze poczekają.
O, zobacz, zobacz, widzisz kierownik, jak to ładnie leci?
A sobie poczekam.
Proszę bardzo. Dobra, śrubeczki odkręcamy, panowie. Zaraz kierowniku będą tak zrobione, raz, dwa, trzy, że siedemnastki.
siedemnaście.
Nasadę bierzemy, siedemnastkę, kluczyk i rozbieramy już do cna. A, Ghost, możesz od razu jechać, wózek przyprowadzić.
No.
Zaraz będzie, będą wirniki zdejmowane.
Mówisz?
Tak?
Dobra, to już go, pracuj, ja pójdę po ten wózek.
O.